Przekroić sobie tutaj na pół, później te połówki na ćwiartki takie. No a potem będziemy tutaj wykraiwać ten, tak zwanie mówiąc, głąb, którego tutaj nie będziemy chcieli. Ja tutaj nie będę go używał do tej mojej kapusty. No i teraz tą kapustkę trzeba całą tutaj pokroić. Ja ją kroję tutaj takim dość ostrym nożem, w takie paski, jak widzicie. Możecie to zetrzeć na mandolinie, jeżeli macie. No ja po prostu będę tutaj nożem tak w takie niewielkie kawałeczki, nieduże, nie grube. No i od razu będę przekładał do garnka, w którym będę to później dusił, czy tam gotował tą kapustę. No tak różnie to można nazwać. No a w międzyczasie musicie pamiętać jeszcze o e, przemieszaniu tego tutaj boczku, żeby z każdej strony on się fajnie tutaj nam zrumienił i puścił ten tłuszczyk. No tego tłuszczyku, jak widzicie, nie ma za dużo. Skwareczki się fajnie tutaj zarumieniły. No i teraz tak, tutaj w garnku już mam praktycznie całą posiekaną tą kapustę. Troszeczkę wody naleję, nie za dużo, tak żeby przykryło powiedzmy dno mniej więcej tak na centymetr tego, tej kapusty, ewentualnie trochę więcej niż centymetr, ale nie więcej. Nie zalewamy całej kapusty tutaj tą wodą. No i teraz jak widzicie dodałem ziela angielskiego, takie o osiem do dziesięciu ziarenek. No i teraz takie trzy cztery liście laurowe dodamy sobie tutaj do tej mojej kapustki. E, także w zależności jakie duże tutaj macie. Jak dodacie pięć, to się też nic tutaj tak naprawdę nie stanie. No i teraz to wszystko trochę jeszcze osolę e, solą. Jak widzicie, takie trzy szczypty porządne. Posoliłem tą moją kapustę. No i teraz będę przekładał tutaj na płytę. No już będę gotował. Ja tutaj tą moją kapustę oczywiście przykryję pokrywką, żeby ona zaczęła się tak, można powiedzieć, też trochę parą, no parą też powiedzmy się tutaj dusiła ta kapusta. Ona trochę opadnie, bo jak widzicie całej kapusty nie dodałem, bo ten mój garnek jest taki nie za wielki, ale nie jest wcale mały, nie jest aż taki wielki. No i po jakimś tam czasie, myślę, że po dziesięciu minutach spokojnie, ona już zacznie się tutaj powoli gotować. No i ta nasza para tutaj też troszeczkę zrobi swoje, że ta kapustka zacznie delikatnie tutaj siadać. Także za chwilę też dodamy tą resztę kapusty, która mi tutaj została na desce. No a teraz jak widzicie, delikatnie to wszystko jakoś spróbowałem przemieszać. No i dalej tutaj no jakby tą kapustkę naszą dusimy.